Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj podsumujemy sobie troszeczkę markę Paese. Będą nowości i będzie mój ulubiony kosmetyczny hit. Także jeżeli Was ten film interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. W skrócie, marka Paese jest to polska firma, ale większość produktów niestety ma odpychające składy. Pełne parafiny, rakotwórczego talku, mikroplastików, winyli. Także niestety, ale ja za takiej zerowej jakości produkty dziękuję i po prostu one są bezwartościowe. Czyli ich zdecydowanie nie warto kupować, prawda? Aczkolwiek w portfolio firmy mamy perełki kosmetyczne i nawet w nowościach kosmetycznych mamy perełki. I jestem pod wrażeniem, jestem w szoku. Takim pozytywnym. Ale to nie oznacza, żebym ja od razu ich wychwalał pod niebiosa, bo swoje grzeszki na sumieniu mają. A to, że zrobiono kilka produktów z dobrym składem, to nie znaczy, abym teraz po prostu ich tutaj wręcz całował za to, ponieważ to powinno być w ich obowiązku. Także zapraszam Was na omówienie składów. Nowy róż do policzków od Paese. No i zobaczcie sobie skład. Mamy wypełniacze formuły kosmetycznej, mamy krzemian, mamy tutaj wosk, mamy tutaj masło mango, mamy krzemionkę, trigliceryd, który odbudowuje BHL, mamy wosk, mamy następny wosk, mamy tutaj oleje, mamy olej też między innymi słonecznikowy, zapach fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią, wypełniacz formuły produktu, emolienty, lizyna, aminokwas. Mamy tutaj zagęstnik, mamy wodę, mamy krzemian, mamy wypełniacze formuły, benzylalkohol jako konserwant, mamy zagęstnik, kompozycje zapachowe, barwniki, tyle. Skład jest genialny. Genialny. Tylko nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących. I to jest ten róż kremowy z najnowszej ich kolekcji. Także zaraz będziecie mieli pełną nazwę tej kolekcji, bo będzie z tej kolekcji jeszcze omawiany bronzer i rozświetlacz, bo od razu Wam powiem, że z tej najnowszej kolekcji paletka cieni do powiek jest do śmieci. Paletka jest mniej niż 0, cieni do powiek, ma rakotwórczy talk, jest produktem bezwartościowym, bezużytecznym, nie nadającym się do użytku, wymagającym reformulacji znacznej składu, a dopiero ewentualnej rekomendacji. No i jest to linia Self Glow. I tutaj mamy nowy bronzer. I tutaj zobaczcie sobie skład. Również baza preparatu to są wypełniacze formuły, które są obowiązkowe. Mamy dodatkowo glinkę, mamy krzemionkę, mamy wosk, mamy masło mango, mamy trigliceryd, Mamy tutaj ekstrakt z peonii, mamy tutaj olej słonecznikowy, mamy zapach, również fenoksyetanol, więc nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią. Mamy lezynę, aminokwas, mamy tutaj również wypełniacze formuły, wzmacniacze konsystencji, zagęstniki, regulatory, konserwanty, substancje chroniące przed namnażaniem bakterii, zapach, kompozycje zapachowe, barwniki, tyle. Skład jest też w porządku, ale produkt zdecydowanie nie nadaje się dla kobiet w ciąży i matek karmiących piersią ze względu na zawartość fenoksyetanolu. Jeżeli fenoksyetanol by zniknął ze składu, kobiety w ciąży i matki karmiące mają w pełni prawo używać tego produktu, no ale nie zniknie, podejrzewam, więc niestety rekomendacji dla kobiet w ciąży i matek karmiących piersią tego akurat produktu nie będzie. No ale skład bronzera jest dobry i jest to produkt kremowy. Także, no wam powiem, jestem w szoku, bo nie widzę tu parafiny, nie widzę tu mikroplastików. Także, no Paese, naprawdę ogarnijcie się, bo naprawdę robicie czasem kawał dobrej roboty, a czasem robicie taki syf, że to się w głowie nie mieści. Jakbyście wypuszczali produkty właśnie o podobnym składzie wszędzie, to by było wszystko cudownie. Tylko też nie zapominajcie o kobietach w ciąży i matkach karmiących piersią i starajcie się nie wrzucać tego fenoksyetanolu w skład. No bo naprawdę wtedy odbiera się prawo użytku produktu przez kobiety w ciąży i matki karmiące piersią. A one też mają prawo mieć przepiękny makijaż, prawda? No właśnie, no i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Aczkolwiek bronzer ma dobry skład. Mamy rozświetlacz kremowy i tutaj zobaczcie, bazą preparatu również jest zagęstnik, tutaj zagęstnik, stabilizator, utwardzacz, tak, całej tej formuły, tak, trigliceryd, który odbudowuje BHL, krzemiany, masło mango, krzemionka, wosk syntetyczny. Mamy tutaj również ekstrakt z peonii, mamy tutaj olej słonecznikowy, zapach również fenoksyetanol, czyli nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią, etylheksylogliceryna, emolient, tin oxide spoko, kompozycje zapachowe, benzyl alkohol, który konserwuje nam ten produkt, bezpieczny dla nas z grupy aromatycznych alkohol, który nie wyrządza żadnych szkód na skórze, kompozycje zapachowe, zagęstnik, barwnik i tyle. No skład jest podobny do różu i bronzera, tak, tylko że to jest no zupełnie inna kategoria produktu. Skład jest genialny, ale nie dla kobiet w ciąży i nie dla matek karmiących, tak? Więc mamy kolejny fajny produkt. One są dostępne na stronie Paese. Czy są w Hebe? Nie wiem. Aczkolwiek na stronie Paese są na pewno dostępne. Ale możecie zobaczyć na stronie Hebe, czy też nie bywają tam już w dostępności, bo może być tak, że one już w Hebiszewie też są.
No ale paletka cieni do powiek z tej linii to mniej niż 0, także żebyście zapamiętali, że paletka cieni do powiek jest produktem nic nie wartym, szkodliwym, zawierającym rakotwórczy talk. Także to trzeba było głośno Wam powiedzieć. Ale na chwilę obecną róż, bronzer, rozświetlacz, trzy produkty z dobrym składem. No to już tutaj można powiedzieć, że mamy praktycznie całą serię do wykończenia, do uzupełnienia makijażu twarzy załatwioną. Z dobrym składem, bo mamy rozświetlacz do rozświetlenia i podkreślenia, mamy dobrej jakości róż, aby się zaróżowić, no i bronzer, aby się wykonturować. Krem BB stary jak świat, ale genialny. Jedyny produkt z Paese z kategorii podkładów do twarzy, kremów BB, kremów CC, który ma dobry skład. Wszystkie podkłady inne od Paese, BB i CC to syf. Z parafiną, z plastikiem, z BHT, produkty bez wartości, bezużyteczne, nic nieznaczące, tylko ten BB ma dobry skład. On był przeze mnie używany, daje ładne glow, nie jest to produkt matujący. No i tutaj bazą preparatu między innymi są też emolienty, mamy tutaj nośniki przenikania, zagęstnik, stabilizator emulsji, mamy estry jojoby, mamy olej z opuncji figowej, hialuronian sodu, cynk, olej ryżowy, olej słonecznikowy, przepraszam, wosk słonecznikowy. Mamy tutaj również lecytynkę, witaminkę E, nieaktywną formę witaminy C, lizynę, aminokwas. Także skład również jest w pełni czysty, bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Jakby Paese jeszcze poszło w dobre podkłady i BB, to już totalnie byłbym najszczęśliwszy ever tutaj, jeżeli chodzi o rekomendację produktową. Także no, skład tego naszego gagatka jest jak najbardziej ok, jest jak najbardziej spoko, no i zasługuje ten produkt na uwagę. Produkt nie zawiera w swoim składzie fenoksyetanolu, może być używany przez kobiety w ciąży i matki karmiące piersią. Także jak najbardziej takie kwestie też należy doceniać, więc produkt jest dozwolony do użytku przez kobiety w ciąży i matki karmiące piersią. Brawo! I brawo dla Paese i niech ten BB zostanie z nami jak najdłużej. Teraz widziałem na ich stronie doszedł nowy kolor dodatkowo i też ten sam skład jest ok. Glowy Pop Lip Serum. Jest to taka ala pomadko na błyszczacz serum do ust. To nie jest Bóg wie jak kryjące. No i tutaj producent nam bardzo podkreśla, że mamy tutaj peptydy i tak dalej. No bazą preparatu są substancje uzupełniające i tworzące bazę produktu, m.in. woski, emolienty, zagęstniki, stabilizatory, a później mamy olej słonecznikowy, później mamy ekstrakt z miodu, który działa nawilżająco, jest humektantem, askorbyl tetraizopalmitate, witaminę C tetra, które działa antyoksydacyjnie i antystarzeniowo, tokoferyl acetate, witamina E, witamina młodości, antyoksydant, która też zapobiega jełczeniu olei, żeby one nie zjełczały. Mamy tutaj palmitoyl tripeptyd 1, który wykazuje działanie regenerujące. Mamy hydrolizowany hialuronian sodu, który nie wnika w skórę, osiada się na powierzchni, wykazuje powierzchowne działanie nawilżające, ale jest transporterem dla innych substancji aktywnych. Fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Na stronie Paese widziałem kilka kolorów dostępnych, aczkolwiek to nie są produkty, które mają dać Wam Bóg wie jakie krycie. To są bardziej takie balsamotinty, ale bardzo błyszczące, czyli z bardzo błyszczącym wykończeniem, glowy. Także ja się chyba zainteresuję tym produktem, ale to jeszcze zobaczę. W każdym bądź razie skład jest ok, produkt ma czysty skład, tylko jak już powiedziałem, pod żadnym pozorem nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących piersią. Zdecydowanie, ale nie. I ten produkt powinien nawilżać, regenerować usta, leciutko nadawać im kolor. Przede wszystkim, tak jak producent obiecuje, Glowy Pop, dać efekt glow, czyli tego nabłyszczenia ust. No ale pielęgnację również tutaj mamy. Mamy tutaj pielęgnację emolientowo-przenikalną, bo mamy tetrę, która przenika, mamy peptyd, który przenika, także jak najbardziej. Mamy miód, który przenika. A reszta to już baza emoliencyjna, która będzie zapobiegała przed transepidermalną utratą wody z naskórka. Także produkt mogę zarekomendować. Także kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się taki mini przegląd podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam cudowną energię. Ze szczerego serca Wam dziękuję za obejrzenie. Życzę Wam cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. A my tymczasem widzimy się w następnych filmach na kanale niedługo. Buziak wielki, papa.